Tak, starzeję się, macie rację. Jeszcze do tego wszystko mi opada. Nawet napis. Mówili, że na starość opadnie od tych wszystkich sterydianów. Wosk leci, ale to jest poświęcenie warte nagrania. Dziękuję. Dishonor.
Start!
Wii, Dishonor. Dostałem Dishonora.
<laughs> Tak.
Muszę zdmuchnąć śnieczkę.
Życzenie.
Życzenie. Dobrze. Spełni się. Wii. Dziękuję. Widzicie? Odpowiednie zastosowanie działań i środków, albo środków działań i wszystko już dalej wisi. Już nie leży. I dizonaury stoją, nawet dwa. Specjalnie mówię dizonaury. Kurde, mam za gruby palec, nie sięgam. O. Posiłek przedtreningowy i muszę wam pokazać jeden z prezentów. Zobaczcie, dostałem, <laughs> nie wiem, to dziwnie trochę brzmi, nóż Avengersów. <laughs> Ale jest zajebisty. Naprawdę, jest mega ostry, także muszę uważać, bo znając mnie, to zaraz następny epizod. <laughs> Odkupienie. Dawid przyszywa rękę. Także dziękuję bardzo. A tam są prezenty, również Lego. A Lego zawsze lubię, także zapewne w kolejnych odcinkach, jeżeli nie utnę sobie ręki, zobaczycie, jak układamy Lego. Pojechaliśmy do Waldka. Dzisiaj zrobimy sobie push z naciskiem raczej na klatkę. A właściwie na pewno na klatkę, nie raczej. A że u Waldka są i fajne hantle, i fajne maszynki, to można się pobawić. Także najpierw trochę serii rozgrzewkowych. Już rozgrzaliśmy się na górze. Jeżeli chodzi o rowerki, nie rowerki, to zawsze przed treningiem robię sobie osiem minut rowerka i wiadomo, dogrzewam stawy, rotatory, a potem dopiero biorę się za serie wstępne. Do ilu dojdziemy? Kilo to zaraz się dowiecie. Okej.
Mocniej góry. Trzymaj nadgarstki sztywno. Kontroluj. Dawaj. Sześć. Dawaj. Siedem. Sam. Dawaj. Osiem. Nie przeprostowuj łokci. Sam. Jeszcze jeden. Dawaj. I sam. Jeszcze jeden. Dawaj. I góra. Sam. Okej.
Dawaj, mocno. Jeszcze raz. Mocno. Sam. Jeszcze. Góra.
Mieliśmy wyciskanie na hantlach. Poszło najpierw siedemdziesiąt, pięćdziesiąt pięć. Teraz jesteśmy sobie w kolejnej sali. Pozdrowienia dla Fryty. Macie Waldiego, macie Damiana. Także jesteśmy, <laughs> jesteśmy wszyscy na ścianie. A teraz przejdziemy sobie do Hammera. Jako że jest więcej maszyn, to pomyślałem sobie, że zrobimy na zasadzie może mniej serii na ćwiczenie, a więcej ćwiczeń po prostu, żeby się pobawić, skoro już tu jesteśmy. Także teraz będziemy robili ten hamerek. Jest bardzo, bardzo fajny. Tutaj bardzo przyjemnie wchodzi w same cycuszki. Okej. Tylko jak się odkłada, to trzeba niestety, ale palnąć, jak jesteś troszeczkę większy. Okej, dobra, mam.
Dawaj, mocno. Dawaj, mocno.
Dobra. Chwyć co i dawaj. Hop. Nie przeprostowuj łokci. O tak. Lewy bark. Dawaj. Mocniej w górę. Lewy bark. O tak. Trzymaj go w dół cały czas. Dobrze. Dawaj. Lewy bark. I hop. Sam. Jeszcze jeden. Nie przeprostowuj łokci.
Mhm.
Nie rób przeprostów. Jeszcze jeden, dasz radę?
Mhm.
I hop. Sam. Hop. Sam. Okej, i powoli.
Dawaj, mocno. Góra!
Okej. Zmieniłem zdanie. Jako że tu tak fajnie wchodzi, to zrobimy sobie tutaj trzy serie. Poza tym niebawem czeka mnie jeden dodatkowy dzień off, bo mamy wyjazd na sesję, jakieś tam nagrania, także można.
Góra! Jeszcze. Jeszcze raz dawaj. Dawaj. Jeszcze mocno.
Dwie serie tutaj będą i to jest stary Cybex. Zajebiste maszyny tutaj są u Waldka. Mamy Nautilusa, mamy tutaj tą, co ludzie co obserwują od dłuższego czasu, to na pewno widzieli. A mamy też maszynę właśnie, co Dorian podobną miał. Praktycznie to jest jeden do jednego odwzorowanie, ale naprawdę maszyny są tutaj przekozackie. Także jeszcze jedna seria. Tutaj zrobimy sobie jakieś, myślę, że dropsety i to będzie wszystko na tej maszynie. Potem przejdziemy sobie na jakąś wersję rozpiętek. Jak wiecie, wiele siłowni nie ma na przykład uginania jednonóż. I zobaczcie, co Waldek wykminił, bo często tutaj podstawiają się modlitewniki i tak dalej. On po prostu zrobił taką podstawkę, gdzie można sobie typowo wyizolować dwójkę. Konstruktor, Waldek konstruktor. Teraz zrobimy sobie na trochę innym chwycie coś innego. Dropset.
Na maksa. Aż mi klata wypadła. Trochę rozpiętek. Widzicie grubszy uchwyt. Robimy na maksa, a potem D C stretch. Uważajcie bardzo, jak robicie D C stretch, żeby potem nie rzucać. To jest wtedy dziewięćdziesiąt procent opcji kontuzji. Chyba trochę siadło, także możemy przejść do kolejnej partii.
O, świetne są te hantle. Zajebiste.
No zatrzymuj się tylko. Wystarczy się. Oddychaj. Jeszcze. Luźno. Dawaj. Jeszcze. Dawaj. Jeszcze. Trzy. Dwa. Jeszcze. Dasz radę. Okej.
Dlaczego Tobiasz nie robię wymuszonych aż tak dużo? Ponieważ dopiero co tak naprawdę wchodzi na masę. Jeszcze nie ma na tyle papu, żeby forsować go dodatkowymi seriami. Mimo że jutro zrobimy dzień wolny, to czy tak czy siak nie ma sensu aż tak układu nerwowego dojeżdżać, bo mamy plan długofalowy. No a efekty zobaczycie niebawem. Waldka siłownia ma tylko jeden minus, że jak już się tu przyjedzie, to nie chce się stąd wracać. Zajebisty dzień, zajebisty trening. I o to chodzi. Róbcie to, co w życiu sprawia wam przyjemność, a będziecie szczęśliwi. Widzicie, jakie to proste? No i zostawcie suba, komentarz i łapkę w górę. Dzięki bardzo i do zobaczenia już ze starszym mną.